Rolnik szuka żony 8, Kamila żyje jak milionerka. Pokazała piękną posiadłość w programie Rolnik szuka żony. Mogliśmy zobaczyć, jak wyglądają domu uczestników. Największe wrażenie zrobiła posiadłość Kamili Boś, o którą stara się trzech panów, Jan, Adam i Tomasz. Kim jest Kamila Boś z Rolnik szuka żony? Kamila ma 28 lat, mieszka w Starej Kornicy w województwie mazowieckim i jest producentką pieczarek. Ukończyła rachunkowość, miała być księgową. 3 lata temu zdecydowała się jednak przejąć i samodzielnie poprowadzić pierwszą halę pieczarkarni. Jak czytamy na oficjalnym profilu programu, dziewczyna lubi postawić na swoim, zawsze mówi to, co myśli, potrafi szybko podejmować decyzje i posiada umiejętność dobrej organizacji czasu. Jest życiową optymistką o dobrym sercu. Szuka mężczyzny starszego od siebie, postawnego, o szczerym i ładnym uśmiechu. Nie lubi cwaniactwa, popisywania się i nie akceptuje kłamstwa, a jej największym marzeniem jest założenie rodziny. Internauci są pod wrażeniem osobowości i urody Kamili, choć wielu zarzuca jej i panom, że wzięli udział w show nie po to, by znaleźć miłość, ale wypromować siebie i biznes. Większość jednak jej kibicuje i zastanawia się, który z kandydatów zostanie księciem pieczarek. Kamila pochwaliła się ogromną posiadłością w ostatnim odcinku Rolnik szuka żony. Mogliśmy zobaczyć, jak mieszkają poszukujący miłości bohaterowie programu. Dom, którym pochwaliła się Kamila, wyróżniał się spośród innych. To przestronna, nowoczesna posiadłość, urządzona na bogato, kompletnie inna od tych, jakie zaprezentowali inni rolnicy. W salonie pełno luster, złotych dodatków. Panowie spodobali się również rodzicom Kamili. Tata uczestniczki dodał, że jeśli chodzi o mężczyzn, córka ma dobry gust. Więcej newsów o gwiazdach, ekskluzywne materiały wideo, wywiady i kulisy najgorętszych imprez znajdziecie na naszym Instagramie. Syn Krawczyka ostro odpowiada macosze. Ma dla niej nową propozycję, to początek polexitu? Agnieszka Włodarczyk drży o dziecko. Jak żyć bez strachu?